Hejka, dzisiaj ranking aplikacji.
Hejka, dzisiaj ranking aplikacji.
Nie znam.
Nie znam, to co?
I jak coś, to robimy tak, że jedynka to nasza ulubiona aplikacja, a dziesiątka to taka nie, nie lubiona.
No to co?
Nie znam, więc możemy dać na dziesiątkę nawet.
Dobra, no.
Nie wiem, jak to się nawet nazywa, dziewiątka.
Ja tak samo na dziewiątkę. O, YouTube.
YouTube, bardzo lubię.
Dwójka.
Dwójka. Instagram lubię, bo oglądam często na mojej mamie telefonie, ale osobiście nie mam, bo moja mama mi nie pozwala, więc no może być piątka daj.
Instagram. Czwórka, piątka.
WhatsApp, bardzo często korzystam, trójkę możesz dać.
WhatsApp. No. No tak, też trójka. Nie znam.
Nie znam gdzieś, ósemkę, Boże. Google. Cztery może być.
No, taki korzystany.
Snapchat kiedyś bardzo często używałam, teraz już mniej, więc sześć, sześć, sześć.
Ja też, ja też. Szóstka.
Face, a nie, dobra. Facebook to siedem, a na jeden TikTok.
Siódem.
Nie mam TikToka.
Zgadza się.
Ja nie mam TikToka.